No na pewno trener Kim Rasmussen dał nam bardzo fajny plan na ten czas między sezonami. Na pewno zrobiliśmy sporo w poprzednim sezonie, wyższe siódme miejsce niż w pierwszym debiutanckim naszym w Superlidze, ale na pewno apetyt rośnie w miarę jedzenia. Kim, już zdążyliśmy poznać Kima, Kim jest bardzo ambitną osobą, jest trenerem, który bardzo profesjonalnie podchodzi do, do swoich zajęć i na pewno przez cały przebieg jego kariery on osiągał fantastyczne wyniki, włącznie z wygraniem Ligi Mistrzów. Wie, na czym trzeba się skupić w tak zwanym off-seasonie, czyli w przerwie pomiędzy, pomiędzy sezonami. I mamy bardzo skrupulatnie rozpisaną siłownię, mamy bardzo skrupulatnie rozpisane bieganie, żeby jak najlepiej ten okres między sezonami wypełnić i żeby jak najlepiej, jak, jak najlepszą bazę mieć w momencie startu przygotowań, a to będzie piętnastego lipca, bo wtedy właśnie spotkamy się na, na pierwszym treningu.